Jezioro Żubrowo, otoczone wsiami Żubrowo, Remiękiń, Aleksandrowo i Krasne, ma powierzchnię około 98 hektarów. Jego całkowita długość to prawie 3000 metrów przy maksymalnej szerokości do 525 metrów. Misa tego malowniczego jeziora ma kształt wydłużony w kierunku północ-południe. Linia brzegowa jest silnie rozwinięta z licznymi zatokami i wypłyceniami, a jej całkowita długość wynosi ponad 7 kilometrów. Stoki jeziora są na ogół łagodne. Wśród roślinności wynurzonej przeważa trzcina pospolita, roślinność zanurzona to przede wszystkim rogatek i moczarka kanadyjska. W jeziorze tym występuje m.in. szczupak, węgorz, sandacz, ale my przyjrzymy się dziś bliżej okoniowi. Przedstawiam Państwu aktualnego podlodowego mistrza Polski Krzysztofa Gryniewicza.
Ulubioną metodą wyławiania okoni spod lodu jest mormyszka, czyli wędka mormyszkowa.
Czyli taka imitacja jakby kiełża, prawda?
Tak wywodzi się nazwa właśnie od kiełża zdrojowego. Mały kołowrotek o stałej szpuli z bardzo dobrym hamulcem, który zawsze, każdorazowo wyregulowujemy sobie przed wędkowaniem, a nawet kilka razy w trakcie. Dobrze jest, kiedy jest sygnalizacja. Wtedy wiemy od razu po holu, po zacięciu ryby, jaką mamy do czynienia. Większość podlodowych wędkarzy, którzy łowią okonie, nie używa żyłki z reguły grubszych jak 0,10. Jest to taka optymalnie dająca komfort wędkarzowi.
Tak. Plecionki nie próbowałeś?
Na mormyszkę nie możemy używać plecionki ze względu na to, że plecionka psuje pracę. Ja może ci zademonstruję, nie?
No tak.
I kolegom, na czym polega praca mormyszki z kiwokiem. Cała akcja polega na pracy wędkarza. W ogóle skusić okonia to jest cała finezja. To z reguły wygląda tak. Jeżeli tu jest dno, mormyszka, widzisz, dobra mormyszka zawsze tak stoi.
Tak, leży. Tak.
I czasami wystarczy tylko naprężyć, naprężenie tylko żyłki do pełnego ugięcia kiwoka powoduje to, że ta mormyszka zrobi jakiś tam pół obrotu, chociaż pół obrotu.
Obrót, tak.
I to, jeżeli są okonie blisko, wystarczy potęgiem.
A pokaż właśnie tę mormyszkę, żebyśmy zobaczyli.
Ulubione przeze mnie i przez okonie, które poławiam, to są mormyszki wolframowe. Nie są to duże mormyszki, takie owalne jajeczko. Tutaj haczyk jest Bardzo mały, jak widzimy.
Co?
Musi być bardzo ostry, cienki i nieduży. Dostałem od kolegi takich ciekawych mormyszek, prawdopodobnie to są to amerykańskie mormyszki czy kanadyjskie i kilka z nich się już sprawdziło.
A tu masz, patrzę, takie wiesz, dwa słowa o tych ciekawych takich systemikach, wiesz, połączeniu takiej błystki podlodowej z gumą.
Ja tutaj prezentuję takie, to się nazywa fachowo glittery. Poprzez dodanie twistera lub mini twistera, taki paproszek zakładamy i tu na przykład ten imituje nam ochotkę.
Taki paproszek, tak. No tak, nawet kolorem przypomina.
Natomiast ten już konkretnie rybkę w toni.
Mhm. A powiedz coś o nęceniu.
Z reguły przynęta wędkarska, którą lubią okonie, czyli ochotka, jest dosyć droga i nęcimy tylko na zawodach wędkarskich.
Mhm. No możemy pokazać, bo to jest bardzo ładne. No.
Istotne jest to, żeby ona właśnie była dla dużego okonia. On jest bardzo wybredny, to jest niesamowicie inteligentna ryba. I taka ochotka musi być bardzo świeża.
No dobra, Krzysiu, no to w takim razie zapraszamy na okonia. To jest właśnie jezioro Żubrowo.
Tak.
Rynna, taka mniej więcej 4-kilometrowa. Dlaczego wybrałeś akurat Żubrowo, powiedz?
Dzisiaj próbujemy łowić okonie i to jezioro po prostu słynie z dosyć licznej populacji ryby tego gatunku. Ciągnie się około 4 km i na tym odcinku posiada bardzo wiele zator takich wypłyceń. Jest to idealna sprawa latem na szczupaki, zimą na okonie i inne gatunki.
Ile to jest mniej więcej głębokości?
Po opadzie możemy stwierdzić, że jest jakieś około 1,5 metra, czyli już wystarczająca ilość wody do tego, żeby złowić w niej rybę.
Krzysiu, powiedz może jeszcze dwa słowa na temat charakterystyki łowisk, gdzie najlepiej i co o pogodzie coś też.
Do łowienia okoni uważam, że najlepsze są miejsca takie w jeziorze o głębokości 7 do 14 metrów. Tam możemy spotkać największe ryby tego gatunku. Jest to ulubiona głębokość przebywania okoni, tak między 10 a 15 metrem. Ciekawe miejsca to również takie, kiedy stok jeziora twardy kończy się w pewnym momencie jakąś półką.
W której już zalega jakaś warstwa mułu. Na granicy tych dwóch, miękkiego i twardego, występują okonie. Jakąś
A jaki wpływ pogoda ma, powiedz, na żerowanie?
Niezłą pogodą jest taka stabilna, ciepła, w granicach 0 stopni oscylująca pogoda, temperatura powietrza oraz najlepsze momenty, kiedy ja łowiłem wspaniałe ryby, było tak, że zmieniała się raptownie pogoda. Lód zaczynał trzaskać, wiatr silny napływa, wzrost ciśnienia. To są takie najlepsze momenty, kiedy okoń się bardzo mocno uaktywnia.
Popatrzmy, jak okoń atakuje przynętę. Ale byk.
Myślę, że interesują nas okonie poniżej wymiaru, interesują nas razy dwa wymiar, czyli takie 30-centymetrowe są okoniami najbardziej walecznymi.
No tego wymiaru ciągle nie ma, wiesz. Natomiast my będziemy preferować jednak taki styl i taką etykę, żeby ten wymiar 15 cm dla okonia zachować, ponieważ jest to zbyt piękna i wspaniała ryba, żeby ją po prostu tak marnować i na rybek praktycznie łowić.
Do poławienia w takiego typu wodzie, w głębokości 2 metrów, najlepszym do 2-3 metrów, najlepiej sprawdzają się innego rodzaju wędeczki. Są to tak zwane rosyjskie wędeczki lodowe sportowe, typowo sportowe. Może ja pokażę właśnie, jak się łowi dosyć szybko i sprawnie taką wędeczką. Zakładamy ochoteczkę i puszczamy przynętę w otwór. Posiada niesamowicie czułe sygnalizatory. Widzisz, ten kiwak jest zupełnie inaczej zbudowany jak tamten.
Tak.
Opiera się na innym systemie takich przewlekanych dziureczek. Tutaj one są. Natomiast jest bardzo czuły. Oj, mamy ładną rybę. Odrzuca się i holujemy rybę rękami. To jest ładny okoń.
Poszedł.
Proszę.
Niech go szlak trafia. Ładna sztuka była. No.
Ale piękny.
Piękny był.
Była ryba do filmu.
No, teraz spróbuję. Pierwszy raz.
Że każde drganie od razu robimy zacięcie. I już było.
Masz, bo się wiesz, to zdenerwuję się tylko niepotrzebnie.
Myślę, że teraz przejdziemy do odwierconych wcześniej.
Na głębszy.
Tak, poszukamy tam na stoku ładniejszych okoni.
Jeżeli nie ma w strefie dna brań, zawsze szukamy później w strefie pionu tych ryb. O.
To przyjemny jest.
O.
No to już taki dwudziestak, można powiedzieć.
No, ślicznie jest ubarwiony, prawda?
Tak, piękna ryba jest. Uff, garbus.
Zimny jest. Latem jak wyjmujemy okonie, to są ciepłe, prawda?
No, ale to śliczna rybka jest, proszę.
Jest to okoń z zimnej wody.
Śliczna. Buźka. Do zobaczenia. No. Poszedł.
Odpłynął, ładnie to zrobił.
Lepiej.
Nie mogę trafić.
I o to chodzi.